Hejka, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj po raz kolejny przychodzę do Was z testem zestawu do haftu z AliExpress. Ostatni filmik cieszył się dość dużym zainteresowaniem na moim kanale, dlatego postanowiłam, że takich filmików powstanie więcej. E, mam już kolejny zestaw z AliExpress, dlatego jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Oczywiście standardowo zestawu jeszcze nie rozpakowałam. To będzie takie pierwsze wrażenie na żywo, także bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Na samym początku jeszcze powiem, że gdybyście słyszeli jakieś dziwne dźwięki, to po prostu moje dziecko tutaj siedzi obok i troszeczkę będzie pewnie przeszkadzało, no ale muszę z tym jakoś żyć. Jeśli chodzi o zestaw, jest on zapakowany dość marnie, w jakiejś zwykłej foliówce. Ciężko będzie w ogóle go później w tej foliówce przechowywać. Myślałam, że to opakowanie będzie takie troszkę lepsze i fajniejsze, natomiast nie, ale to nie opakowanie jest najważniejsze w takim zestawie, dlatego otwieramy i patrzymy, co jest w środku. Okej. Na samym początku jest wzór. Ok, to się jeszcze rozkłada. No to byłoby dość logiczne. Jest wzór, natomiast ym, no jak dla mnie średnio może taki zrozumiały. No tak średnio trochę to wygląda. Myślałam, że będzie lepiej rozpisany, jakoś te będą większe, te, te wiecie, te znaczki wszystkie. Natomiast nie. Jedyne, co mnie zastanawia, to to, że jest bardzo dużo backstitchu do zrobienia. Tak jak tutaj, tutaj, na tym dachu. Ja bardzo nie lubię backstitchu. Kiedyś na początku mojej przygody z haftem bardzo lubiłam backstitch, natomiast teraz niekoniecznie. Także już widzę, że się tutaj będę troszeczkę męczyć z tym zestawem. Okej. Dalej mamy rozpiskę, oczywiście mulin, jakie są tutaj zawarte. I jestem ciekawa, czy rzeczywiście te muliny się pokrywają z tym, co tu jest napisane, czy tak jak wcześniej w poprzednim zestawie będzie to wszystko pomylone. Jedyne, co mnie jeszcze zastanawia, to te kropki. Nie mam pojęcia, Co te kropki oznaczają jeszcze? Muszę tutaj to rozkminić. Nie wiem. Pierwszy raz się spotykam z takimi kropkami. No i dalej mamy kanwę. Tym razem kanwa jest zadrukowana. I co mi się podoba, to to, że ten obrazek jest dość duży. Wydaje mi się, że spoko, że będzie to pięknie wyglądało, jak się to wyhaftuje. I rzeczywiście wszystko, co jest na wzorze, zostało naniesione na kanwę. I co tutaj mi się bardzo podoba, to to, że bardzo wyraźne są te wszystkie krateczki. Bardzo wyraźnie widać te kropki, bardzo wyraźnie zaznaczony jest backstitch. Naprawdę mega mi się to podoba. Dużym plusem takiej zadrukowanej kanwy jest to, że możecie haftować tak naprawdę w każdym miejscu, gdzie tylko Wam się umyśli, ponieważ nie musicie na dobrą sprawę zabierać ze sobą wzoru, tylko macie kanwę i potrzebne do tego rzeczy typu igła i mulina, to wiadomo. Wzoru nie trzeba brać i nie trzeba się za bardzo zastanawiać, co jak wyhaftować. Natomiast e, minusem jak dla mnie tego jest to, że od razu widzę cały obrazek, jak on będzie wyglądał. E, no i nie do końca mi się to podoba, bo jednak chyba bardziej wolę e, robić to takim, wiecie, haftem liczonym, gdzie e, dopiero z postawionymi krzyżykami widzę, e, jak będzie wyglądał obrazek i nie mam takiego spoilera na samym początku i jakoś haftuje się dużo ciekawiej. Natomiast stwierdziłam, że czemu nie, spróbujmy na takiej kanwie. Kanwa jest standardowo bardzo sztywna. Jest również obszyta, co prawda trochę marnie obszyta, jakaś tutaj nitka już mi się w ogóle pruje, ale lepsze to niż nic, przynajmniej nam się nie spruje kanwa. Także bardzo fajnie. Po drugiej stronie zwykła, biała. Do tego mamy również w zestawie dwie igły, też tak wbite w kanwę. No, mogło, mogliby to troszeczkę inaczej rozwiązać, ale nie narzekam. No i teraz przyszedł czas na niteczki, które są tutaj. Rozpleciemy to, zobaczymy, co tu się z czym je.
O wow, o wow, już widzę, że te nitki są bardzo, ale to bardzo długie. Po prostu wow. Nie spodziewałam się tak długich niteczek. Ta mulina jest naprawdę... Zaskoczyłam się. <laughs> Nie spodziewałam się tego, że to będzie aż tak długie. Będzie trzeba się trochę pomęczyć z ucinaniem. Natomiast nie ma tragedii. Kolory wyglądają mniej więcej tak. Ja to spróbuję jakoś rozłożyć, żebyście to lepiej widzieli. Jak zwykle pomieszane wszystko. O, proszę bardzo. Mniej więcej wygląda to tak. Kolorki są dość ładne. Może te zielenie troszeczkę nie do końca w moim guście. Takie, no takie brzydkie trochę. Ale powiem Wam, że w zasadzie to może ładnie to będzie wyglądało w tym obrazku. Ogólnie zestawienie kolorów mi się podoba. Ten kolor mnie intryguje. Jest taki piękny. W kamerze tego nie widać. Wygląda jak biały, a w rzeczywistości jest tak delikatnie fioletowy. No, jest naprawdę piękny. I mamy tutaj również kolejne dwie niteczki. Taki jaśniutki niebieski i czerwony. Jestem bardzo ciekawa, czy tej muliny wystarczy, ponieważ już mam złe doświadczenia z tymi zestawami z AliExpress i wydaje mi się, że może zabraknąć. Chociaż jak tak na to patrzę, to chyba nie powinno być najgorzej, bo widzę, że wszystkich kolorków jest dość sporo. Jak na razie jeszcze nie zobaczyłam informacji na temat tego, iloma nitkami mam wyszywać. Nie ma tutaj również instrukcji obsługi, jak w przypadku poprzedniego zestawu, który testowałam. Zobaczę już, czy tutaj jest coś napisane, chociaż wątpię, bo tak przejrzałam z grubsza to, co nam tutaj dali. No i nie wydaje mi się, żeby tutaj było coś napisane. Muszę zobaczyć w ogłoszeniu, jaka to jest kanwa. Tutaj jest coś rozpisane. dziewięć, jedenaście i czternaście, ale ja nie wiem, jaką ja zamówiłam. E, chyba zamówiłam jedenastkę. Jak tak na to patrzę, to chyba to będzie jedenastka, czyli e, trzema. Ewentualnie dwoma, ale ja bym chyba wolała trzema. E, nie wiem, e, jak to rozwiązał sprzedawca. Nie mam pojęcia, iloma nitkami mam wyszywać i jaka to jest kanwa. Zobaczę w ogłoszeniu i dam Wam znać już za moment.
Tak jak myślałam, jest to kanwa jedenastka. Było to napisane w ogłoszeniu. Natomiast wydaje mi się, że powinni to napisać również gdzieś chociażby na tej kartce, chociażby, nie wiem, zaznaczyć innym kolorem, że to jest jedenastka. No bo jednak ktoś mógłby zgubić to ogłoszenie i sobie później nie sprawdzić. No ale zobaczymy. Tutaj jest jeszcze rozpiska właśnie tych wszystkich kolorów, jak co robić, jak co łączyć. Tutaj widzę, że są chyba łączone kolory. Będę musiała dojść do tego wszystkiego, jak to w ogóle wygląda. No i troszeczkę się z tym pobawić. Już wkrótce pojawią się następne filmiki, w których pokażę Wam, jak wygląda część wyhaftowana tego obrazka. No i oczywiście powstanie na pewno filmik ze skończonym już obrazkiem i opowiem Wam, czy tych niteczek wystarczyło, czy nie wystarczyło. Jeśli jesteście zainteresowani takimi filmikami, no to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, żeby nie zgubić mojego kanału. No i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych filmikach. Także do zobaczenia i pa!